Jebana ci pan kurwa.
Beczka od prawej, nawrót. Prosto, prawy dziewięćdziesiąt. Do szykany. Szykana od lewej ciasno. A spokojnie jedziemy. Ciasno. Hopa do beczek, między beczkami w lewo dziewięćdziesiąt, rondo dwa razy. Przybierz ją. Elegancko. Dobrze, dobrze. Widzisz, od prawej strony można ją przybierać. Dwa razy rondo. To kiedy mówiłeś tego grilla będziemy robić, to trzeba coś wychlać, kurwa, nie?
Kurwa, no weekend czerwcowy trzeba kombinować.
Prawy, prawy, mocny, jeszcze raz dookoła. Między beczki. Prawy, nie przybieraj.
Dobrze, że tu nie jedziemy drugi raz, bo jest taki wyjeb już.
Prawy. Wychodzimy w lewo. Na szykanę od lewej, pamiętaj, od lewej i spokojnie, spokojnie, żeby nie była nasza znowu, spokojnie. Ognia, szykana od prawej. Szykana od prawej. Ciasno, uważaj, delikatnie, tu można przybierać, też widzę już wyjeżdżone. Prawy dziewięćdziesiąt. Prawy dziewięćdziesiąt na pachołek od prawej. Na pachołek od prawej z narzuceniem. Dawaj go, narzucamy go ładnie teraz, Niunia. Pięknie, jest nasza próba. Uuu! Idziemy, lewy dziewięćdziesiąt. Piękniunio, juhu! I od prawej szykana ciasna, uważaj, ciasna, przybierają, widzisz? I teraz szykana od lewej. Ciasna. Lewy dziewięćdziesiąt dno. Lewy dziewięćdziesiąt dno. Tu szykana, przybieraj może, nie? Tu szykana od lewej. Pięknie, pięknie, dobrze, dobrze, jest, cacy. Ciasno. Prosta, lewy dziewięćdziesiąt, beczka. Od lewej. Narzuć troszeczkę. Piękniunio. Woo! Idziesz, papierek się rozbujał. Tralala, rękaw, rękaw. Wychodzimy przy samej lewej stronie. Przy samej lewej stronie.
Yeah.
Dobra.